Witajcie po raz kolejny. No, w poprzednim filmiku tak się nasapałem, że aż sam się wystraszyłem swojego sapania, dlatego nie wrzucę go, albo wrzucę, albo nie wiem. Ale przynajmniej ten filmik będzie bez sapania. Mam nadzieję, że będzie bez sapania. A jeżeli słyszycie sapanie, to znaczy, że nigdy już tego nie usłyszycie. Bo jeże nie mogą jeść gruszek, chyba że są małymi gruszkami same. O, coś się rozjebało. The Heart of Ice. To będzie na pewno bardzo poważna gra. Przepraszam was za swój niepoważny ton głosu, ale Heart of Ice, zimne serce, miłość, zdrada, majonezy i koleś, który wygląda jak... Welcome to the Heart of Ice. According to all data, this is the first time. Dobra, dobra. They call him the Watcher. The Watcher to znaczy, że ktoś widzi. He's here somewhere inside his fortress, waiting for his... What does he want? Destruction? How do we know this? Do you really care? Who are we? You should know. After all, you're the one who came to us. It's a good thing you volunteered to stop him. We don't have much time before he's ready. Nie będę czytał po angielsku, bo trochę mi wiocha, że tak źle mówię. Zrobimy skip. To jestem ja. Mogę uderzać. Au. To jest kolejny bohater Mariusz był fajniejszy. Au. Umiesz pływać? Ale nasuwacz. Już mi się podoba. Zabij to! Zabij to też! Kim my jesteśmy? On ma pazury jak Wolverine? Jesteśmy dziadkiem Wolverina? Albo siostrą? Bo nie jestem sprecyzowany, jaką płeć reprezentuje nasz bohater. Ale wiem, że skacze. Wysoko skacze. Nie wygląda to na najbardziej skomplikowaną grę na świecie. Uuu. W momencie, kiedy umrę, kończę w to grać i... Do widzenia. Oto było drugie. Let's play with Sadam. Tylko raz można zagrać w grę.